Hej, dzisiaj pętla For-Of. Pętla For-Of została dodana do ES6, czyli ECMAScript 2015. Można nią iterować po arrayach, stringach, po obiekcie map oraz set oraz po kolekcjach drzewa DOM. Pętla wygląda następująco. Mamy w niej dostępne break oraz continue, czyli możemy napisać coś takiego oraz czym zatem różni się od swojej poprzedniczki, czy też krewniaczki, czyli pętli for in. Pętla for in wygląda następująco. Oznaczmy sobie obydwie pętle, a może je po prostu oddzielimy. OK. W pętli for in nie mogliśmy wykorzystywać continue oraz breaka. Do elementu dostajemy się poprzez jego klucz bądź też indeks. I co ważne, jeśli w tym przypadku do arraya mamy dodany jakiś prototyp albo nawet jakąś wartość, to pętla for in będzie po nich iterowała, jak widzicie w tym miejscu. Pętla for of pomija te elementy i iteruje tylko po wartościach naszej tablicy. Zatem pętlę for in dobrze jest wykorzystywać przy obiektach, sprawdza się ona idealnie. Natomiast pętlę for of można wykorzystywać do każdej innej iteracji. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że materiał do czegoś Ci się przydał. Jeśli tak, kliknij łapkę w górę. To będzie też motywowało do tworzenia kolejnych materiałów.
Oraz rozważ subskrypcję. Jeszcze raz dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.